Witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji WaterFolder Day. W tym roku widzimy się w Amber Expo na 5 różnych salach, gdzie dyskutujemy o wodzie. Tematem przewodnim tej edycji jest refleksja, czyli w jaki sposób wykorzystać cyfrowe technologie, jednocześnie łącząc je z naszą życiową optyką, rozumieniem szerokiego kontekstu.
Na neutralnym gruncie rozmowy, wymiany poglądów, poznania nowych rozwiązań i zaangażowania tych projektantów w nasze przedsięwzięcia.
To, że możemy tutaj spotkać wielu ciekawych ludzi, porozmawiać na wiele ciekawych tematów.
To wydarzenie jest świetną okazją dla takich ludzi jak ja, którzy mieszkają i pracują za granicą, żeby zorientować się w trendach panujących na polskim rynku.
Specjaliści z zakresu gospodarki wodnej spotykali się, zbierali doświadczenia, wymieniali te doświadczenia.